Będziemy sobie oglądać TikToczki. Kiedyś już oglądaliśmy TikToczki, dzisiaj do tego sobie wrócimy i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. I dajcie znać w komentarzach koniecznie, czy Wam się podoba taki pomysł powrócenia tego, czy chcemy sobie dalej oglądać, czy jednak przyszykowałam telefonkę. Ja ogólnie bardzo lubię na przykład oglądać właśnie filmiki z GoPro, czy coś, czy właśnie z jakiegoś telefonu przypiętego do klaty. Eee, tylko że ja na przykład wolę oglądać, jak ktoś ma to na kasku, nie? Bo wtedy można sobie to fajnie oglądać i super się ogląda, jak ktoś skacze. Bo możecie sobie ćwiczyć oko do odległości, no. <laughs> Jak piesek, nie? Jakby, <laughs> jakby tak postawić do ogródka, może by nikt by się nie skapnął. Ale groźny. <laughs> O matko. Kurczę, ale takie małe koniki też, kurczę, zdrowotnie to są biedne. Znaczy biedne, no tak mi się wydaje, że one też, kurczę, mają ciężką, też mają takie biedne nóżki, jakieś takie naboczki. O, koteczek. <coughs> O Boże, skok jak normalnie z króla lwa, nie? Tylko że król lew nie przetrwał tego. A kotek przetrwał. W każdej stajni, jak nie pójdziecie, to te koty po prostu robią takie, <laughs> takie uniki, tak cisną. Ja raz widziałam właśnie, że koty normalnie skakały sobie przez konie. <laughs> Koń ma traumę do końca życia, nie? On będzie się bał mruczków, po prostu będą mu się śniły.
Holy fuck, there's a deer.
<laughs> Bo jakieś krowy, nie?
Oh.
I, i te konie po prostu dostają <laughs> jakiegoś małpiego rozumu, nie? Nie dość, że to stworzenie tak nawet trochę podobne do tego konia. <laughs> Słuchaj ta, słuchaj ta, to jest to, to do czego będę dążyć na pewno ze swoim koniem, nie? Jakby do takiej właśnie relacji, na pewno bym bardzo chciała pojechać na zawody bez ogłowia. No to jest, to jest mój cel, nie? Jakby to jest, to jest to. Pomijając cały aspekt tego, że nienawidzę wyścigów, nie? <laughs> To pamiętamy. Ale sam fakt tego, tych ludzi na tych koniach, nie? Jacy oni mają równowagę. To jest po prostu aż niemożliwe, jak oni na oklep, nie? Jeszcze zawody na oklep, oni wskakują, zmieniają te konie. Ja naprawdę jestem pełna podziwu, nie? Jakby... <laughs> O, jeszcze wskoczył do tego konia w biegu. Inny wymiar. Mówię, no ja nie lubię wyścigów, bardzo nie lubię wyścigów, dlatego... Dlatego no, ale szacun za to, za tych ludzi, nie? Oni tam po prostu, nie wiem, oni tak jakby walczyli o życie, nie wiem, czy tam może jakieś faktycznie grube pieniądze, tak jak mówiłam, hazard. Jeszcze taki, wiecie, spektakularny. <laughs> Matko jedyna, jak on normalnie zatonął. Kolejny jakiś mały wampir. Kurde, mały potwór i ja pierdzielę, co tu się odpierdzielo? Co za mały szatanik. No ja mówiłam, że kucyki to po prostu jest inny stan umysłu, nie? <laughs> Ja pierdolę, go można wysłać na te walki fejmu. On wygra wszystko. Mówię wam.
Oh no. No, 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 no. I am not doing this today.
<laughs> Przepraszam, nie powinno mnie to śmieszyć, ale naprawdę ten bąbelek na tym koniu, on tak zabawnie <laughs> wygląda.
Oh no. No, no, no. Safe word. Safe word. No.
No powiedzcie, że nie wygląda śmiesznie, no wygląda śmiesznie. Ale patrzcie, ale bąbelek jest pełnym kozakiem, bo bąbelek się nie zgubił. Chyba. <laughs> O, i to też jest mój cel. Trzeba kiedyś przeskoczyć. Też jest mój cel. <clears throat> Jak będę miała swojego konia, to chciałabym sobie skosznąć taką belę. Może trochę taką mniejszą, nie? Trochę ubraną z boku, ale, ale no, to fajne by było. Fajny klimacik. O nie, znowu wampir. <laughs>
Nice. Nice.
O matko. Ty, ale ciekawi mnie to w sumie, czy to taki źrebak.
Hey. Hey. I'm a piranha.
On z tego, wiecie, w miarę możliwości sam trochę dorośnie, czy faktycznie będzie takim małym gnojem i będzie dużo roboty z takim potworem?
Okay, you're not, actually. You're a horse.
<laughs> Bo normalnie mówię wam, na fejmo, jak nic. Jego trzeba tam <laughs> wysłać na te walki. Ej, ale mi też czasami tak przykro, wiecie. Iści, nie jedz tego, mały! Mały ma swoją karmę, a jak ma karmę taką, wiecie, zdrowotną na mocz i jak mały to zje, to się po prostu pożyga i on zaczął to jeść. A przed chwilą mu dawałam jeść, nie chciał jeść, mały skurczybyk. Nie widziałam właśnie takiego dzieciaczka, który no ledwo się tam trzymał, w sensie walczył o życie, <laughs> można tak powiedzieć, a koń robił wszystko, po prostu skakał, wszystko. To było tak niesamowite, ja tak patrzyłam na to i właśnie się zastanawia człowiek, nie, gdzie popełnił błąd, co się <laughs> zrobiło źle, że, że nic nie wychodzi. I jest jak jest. No jakby jest to przykre, zresztą w ogóle tutaj jest podwójnie przykre, no nie, tak na przykład sytuacja Arizony, no wiecie, nie, nie jest lekko i nie fajnie się patrzy na takie rzeczy. Mamy tu mamy pana, który sobie siodła konika elegancko.
I'm sick of always tacking on my horse, so I call this one the jump and go.
To jest przywiązany do schodów.
All about balance, baby.
I nie ma <laughs> popręgu? Co? Co? Jakby, nie, dobra, to nie jest śmieszne, to jest totalnie nieodpowiedzialne, co tu się wydarzyło. Ja nie, no nie schodkami, bo to od drugiej strony się wsiada, dobra.
So I call this one the jump and go.
Ale...
All about balance, baby.
Co? Powinni mu odebrać prawo jazdy. Czyli ktoś tutaj się uczy elegancko, sobie jedzie i co dalej się wydarzy, a idą skakać. No dobra. Możliwe, że też skoki trochę za szybko. No aczkolwiek, no nawet jeżeli by miała dobrą postawę i koń by nagle coś takiego zrobił na pierwszych skokach na przykład, no to <laughs> to, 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 to po prostu byłoby i tak ciężko. E...
Matko jedyna. Ale ja też mam takie szczęście, naprawdę, jakby ja wszystkie te młode konie, które sobie jeździłam i tak dalej, to one, one naprawdę nie <laughs> robiły nic strasznego. I właśnie jak się coś działo, to właśnie coś takiego głupiego. Nie, że po prostu koń się potykał albo coś i no. O matko, jak fajnie. Kto by tak nie chciał sobie pogalopować po plaży? Jeszcze w ogóle ze swoim konikiem, jeszcze drugim konikiem i pieskiem. No. To też kolejny, kolejny punkcik, który trzeba kiedyś zrealizować, nie? Taki galopik po plaży. To też fajne. No nie, kucyk znowu. <laughs> Kucyk zaliczył error i to dosłownie. O, nie mogę. A co jest z tymi kucykami nie tak? Co, co ten kucyk <laughs> chciał zrobić? On chyba myślał, że jest duży i, i on wygra tą wojnę. On na bank tak pomyślał. Kolejny fighter. Ale tak, faktycznie tak jest. Bardzo dobry temat, że właśnie koń czuje najmniejszy dotyk. I, i to jest fakt, dlatego słuchajcie, dopasowanie siodła jest tak bardzo ważne, bo koń to wszystko czuje bardzo dobrze, bardzo łatwo od spięcia, bardzo łatwo różne rzeczy. No i ta nasza łyda, nie trzeba tego konia kopać, nie wiadomo co robić, tak? Jakby kwestia tego, że koń na przykład nam nie rusza, czegoś nie robi, no to już jest głębszy temat, no często konie się gdzieś tam uodparniają, albo nie chcą, albo coś im się źle kojarzy. No i mimo tego, wiecie, tej presji, to koń stara się z niej jakoś uciekać w jakąkolwiek stronę, jakoś sobie z tym radzić. A my potem idziemy coraz mocniej, no nie, ostrogi, coś tam, coś tam, zamiast temu jakoś zaradzić i potem jest jeszcze gorzej. W sensie ja nie mówię, bo to w zależności od przypadku, tak, są konie, które po prostu faktycznie są bardziej leniwe i ta ostroga gdzieś się tam przydaje, z drugiej strony tak samo jak na zawody czy coś, to też wydaje mi się, że na przykład jedziemy na zawody skokowe, ja zawsze jeszcze z ujeżdżeniówką, no to z tym bacikiem skokowym bym się czuła niepewnie, więc faktycznie jeżeli bym czuła, że koń jest, wiecie, taki niepewny, to może te ostrogi bym sobie jakieś delikatne założyła tak w razie W, tak, no bo wtedy mamy jakąkolwiek szansę niż tym <laughs> bacikiem tak naprawdę. E, więc, więc jakby rozumiem pewne sytuacje, pewnych nie. Myślę, że będziecie myśleć podobnie. Myślimy, myśleć, pomyśleliśmy. <laughs> Tęcza, pole, koń, no. Ale bym pojechała w teren teraz, nie? I ja pierdzielę, jeszcze taki pełnowymiarowy, bo w teren to chyba sobie pojedziemy z bajdarką, ale ja bym sobie pojechała w takim teren właśnie, żeby pogalopować, pojeździć. Tak faktycznie, no. O matko, aż im się rozmarzyła teraz.